Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku z serii otwierania kart piłkarskich Topps, Panini i takich podobnych. W dzisiejszym odcinku mamy kolejną gazetkę Just Kick It. Yy, Dla kogo złota piłka, tak się nazywa ta gazetka. Z tej strony oczywiście GranieNaEkranie, zapomniałem o tym wspomnieć. I co? Miejmy nadzieję, że moc otwierania kart będzie z nami, że trafimy coś dobrego. Tak samo wam życzę tego, żebyście trafili same momentum, jakieś golden ballery, jakieś, no wszystko najlepsze, co się da. A ja w dobrym humorze, bez zbędnego przedłużania, zaczynam otwierać. Tutaj jest taki do otworzenia specjalne. Ładnie otworzone. I jeszcze oczywiście paczki i karta. To idzie do kosza. A my co? Sprawdzamy. Mamy już nowe kolekcje już w sprzedaży. Nowe kategorie kart to wiemy. Jakiś Minecraft. Minecraft nas nie interesuje. I co? Wszystko, co musisz wiedzieć. Tutaj mamy Ekstraklasę. Znowu Ekstraklasę, Jagiellonia, Legia. Raków Częstochowa, Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław, Lech Poznań. Wielkie rekordy Ekstraklasy. Złota piłka dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wiemy, że wygrał ee, Rodri. Lamine Yamal, ten młody chłopak. Jude Bellingham, młody chłopak, tylko że le-, lepszy. Gwiazda przeklęta, zero trofeów. No to jest wręcz niemożliwe. Zagrał w chyba ośmiu finałach i nigdy nie wygrał trofeum. To jest niemożliwe. Jakie ten chłop, jakie ten człowiek ma nieszczęście. Plakaty. Boniek, Mbappé, Yamal, Kobbie Mainoo, Güler, Toni Kroos, Toni Kroos, Güler. I tu już się plakaty powtarzają. Ile wiesz o gwiazdach europejskich? To się nie będziemy robić. Nie, nie, tu nie będziemy robić. Wielki szok w przyszłości, czyli Santiago Bernabeu. Największy, najdroższy stadion.
Ogromny, nie dość, że ogromny, to wszystko. Podobno pod yy, Santiago Bernabeu ma być normalnie sieć metra prowadząca do tego i sklepy i wszystko, także niemożliwe. Mamy Kazimierza Dejnę, jeden z obywatelów Polski, bardzo dobry. Mamy jakieś łamigłówki. Wszystko o euro, europucharach. Oczywiście czytelników. Jak oni śpiewają hymn. I co my tu mamy? Co znajdziemy w kolekcji? Cztery pocztówki reprezentacji Polski Cristiano Ronaldo, yy, legendy Pele i zdobywcy złotej piłki Rodriego. Dzisiaj dosyć szybko pozbyliśmy się, w sumie sprawdziliśmy gazetkę, sprawdźmy karty. Aleksandar Pawlowicz, młody talent z Bayernu Monachium, kolejna limitka do kolekcji. Ko- następ, w pierwszej paczce zobaczmy, co będzie. Ale jakoś dziwnie powiedziałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Ferland Mendy. Od razu El Clasico Koundé. Eee, Sivic. Goretzka. Klub Badge Manchesteru City, powtórka i Fans Favorite Alejandro Balde. Miałem prawie taką samą paczkę. Taki same Klub Badge i Fans Favorite w chyba pierwszej albo drugiej gazetce. Już nie pamiętam. Szkoda. Wataru Endo, Raul Gustavo, Matteo Gabbia, David Neres, Klub Badge River Plate i kapitan Danilo. Ole się dzisiaj szybko uwinęliśmy z tymi kartami. Zaledwie pięć minut, w sumie pięć i pół minuty nagrywania, a my już skończyliśmy. Także co, bez zbędnego przedłużenia życzę Wam dobrego dnia. Gazetki Just Kick It to marka. Życzę Wam dobrego dnia, choć to już mówiłem. Eee, gazetki Just Kick It to marka. Żegna Was Skibidi Narka. Skibidi Toilet. Dziękuję za oglądanie.